Rozwiązanie tej szarady. Trochę się nad tym nadgłowiłem, nie wiedziałem na początku, co jest grane, ale po analizie, po wykonaniu kilka razy tej rotacji wewnętrznej, myślałem, że może coś gruszkowate, myślałem, że, um, że coś się dzieje z rotatorami zewnętrznymi, które są troszeczkę poluzowane, ale doszedłem do wniosku, że nie, że jak sobie to można wyobrazić, jak ktoś stoi przesunięty na lewą kończynę, ja tu trochę przesadzam z tym słowem i mam zwiększoną rotację wewnętrzną, to wyobraźmy sobie, również przypomniałem sobie, że jest to i u Sharman opisane i w kilku innych pozycjach, głowa kości udowej przesuwa się w tył. Czyli jeżeli my sobie narysujemy lewą panewkę, głowa powinna być, głowa kości udowej, podczas rotacji wewnętrznej i zewnętrznej powinna zachowywać swoją oś obrotu tu i kręcić się w pozycji centralnej. Natomiast u tej pani zdecydowanie wszystko na to wskazuje, że podczas rotacji wewnętrznej głowa przesuwała się w tył ze względu na ciasne tkanki z przodu, zmniejszoną rotację zewnętrzną, czyli zwiększona ciasnota torebki stawowej z przodu. Podczas obrotu głowa się przesuwała w tył, napierając na tylne tkanki. Decentralizacja głowy kości udowej w tył, posterior shift tak zwany. I rotacja wewnętrzna miała prawo, miała prawo ze względu na tarcie w tylnej części panewki wywoływać promieniowanie w kierunku dolnym. W związku z tym rozwiązaniem jest zwiększanie zakresu rotacji, jakby luzowanie przedniej części torebki i delikatna stabilizacja tylnej części, yy, tylnych rotatorów stawu biodrowego, centralizacja stawu biodrowego, przesuwanie głowy kości udowej w tył. Jak to się odbywało? Pani dostała dosłownie, po pierwsze, ze względu na swój wiek nie dostała jakichś agresywnych ćwiczeń, w siadzie pod ścianą, to tak, ja to tak nazwałem, dostała half butterfly'a, czyli lewą ręką miała za zadanie odpychać kolano w kierunku podłogi i delikatnie zwiększać zakres rotacji zewnętrznej. Natomiast jeżeli chodzi o zwiększanie napięcia z tyłu stawu biodrowego, w leżeniu tyłem przy ścianie Dostała delikatne napychanie lewym kolanem na ścianę, uzyskując, ale to dostała takie zalecenie, że to ma być dziesięcioprocentowe, dziesięcioprocentowe wysyłanie energii do stawu kolanowego i napychanie na ścianę, uzyskując napięcie z boku krętarza na głębokich rotatorach stawu biodrowego. Oczywiście postawa ma znaczenie. No i wreszcie bardzo ważne pytanie, które jej oczywiście trzeba było zadać, na którym boku ma spać. I okazało się, że bardzo proste, że nawet w nocy pogłębiała swój problem. Śpiąc na prawym boku, lewe biodro szło jej jeszcze w zak- zwiększony zakres rotacji wewnętrznej, czyli albo ma spać na boku lewym, jeżeli śpi na boku prawym, musi coś wkładać między, na, w poziomie kolan, żeby kolano znajdowało się na poziomie biodra. Takie jest rozwiązanie tej łamigłówki i ból momentalnie zaczął schodzić.